Dzisiaj ósmego grudzień w naszym kościele Franciszkanów w Przemyślu mieliśmy niezwykłą uroczystość. Uroczystość poświęcenia odnowionego kościoła. Przez ponad szesnaście lat działy się tutaj różne remonty, prace konserwatorskie, które zostały zakończone i dzisiaj ksiądz arcybiskup Adam Szal dokonał poświęcenia odnowionego kościoła. Dlaczego akurat ósmego grudnia? Dziś obchodzimy uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, a w tym kościele znajduje się sanktuarium Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny z jej cudownym obrazem koronowanym w tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym roku koronami papieskimi. Bogu niech będą dzięki za to całe dzieło odnowy tej naszej przepięknej przemyskiej świątyni.